Dzień dobry, przyjaciele. Dzisiejsze spotkanie nosi tytuł Myśl prawdziwie moja. Wśród Twojego doświadczenia, w czasie, kiedy chodzisz tutaj w grze ziemskiej, bardzo dobrze widzisz, że w Twoim umyśle pojawia się mnóstwo myśli. Cały zalew myśli. Czasem się zastanawiasz, skąd one są, jak powstają. Po prostu coś robisz, a myśli przelatują przez Twój umysł. Najbardziej to widzimy wtedy, kiedy wieczorem kładziemy się do łóżka i są takie chwile, są takie wieczory, są takie pory, kiedy ciało nie chce się wyciszyć, bo umysł jest oszalały od myśli. Myśli przebiegają na lewo i prawo, wzdłuż i wszerz, nie możesz ich zatrzymać. Wyraźnie widzisz, że to jest jakiś, jakiś szalony ciąg, który znikąd nie pochodzi. Nie chcesz go inicjować. Układasz się wygodnie na drugi bok, zakrywasz uszy kołdrą, żeby było ciszej. I już ciało się zaczyna rozpływać, rozluźniać. I w chwili, kiedy zaczyna się ten znany taki stan przejścia z jawy do snu, buch, znowu jakaś myśl, która tak bardzo cię wyrywa z tego cudownego stanu i nakazuje ci podążać za nią. Nakazuje ci podążać za tym, co ona tam sobie niesie. I twój umysł zaczyna być uważny. Tak uważny za tą myślą, jak pewnie widzieliście czasem, jak kotek, któremu puści się takie czerwone światełko, taki laserek na ścianę albo na podłogę. Jak on biega za tym laserkiem. W lewo, w prawo. Tak biegnie, że czasem się nawet aż przewróci o coś. Tak strasznie, tak bardzo skupiony jest na tym czerwonym światełku. Tak jest też i z nami, kiedy wieczorem już prawie, już prawie przechodzimy z tego Z tego cudownego miejsca jawy do snu, w ciszy, w której zacznie się nowy świat, inne doświadczenie, ciało będzie odpoczywało, a tu nagle bum! Myśl, która wszystko przerywa, jest jak to czerwone światełko, które zrywa nas, mimo że dalej leżymy w łóżku, wyrywa nas z tego stanu letargu, w którym za chwilę bylibyśmy już po drugiej stronie snu i nie daje nam odpocząć. I jedna, i druga, i trzecia. To tak jakby nagle temu kotkowi z kilku laserków, z kilku światełek puszczano te czerwone punkciki na ścianę. A on biega w kółko, w lewo, w prawo i nie wie, za którym pobiec. I tu jest, i tam jest, i tam wychodzi, i tu wychodzi. Ta opowieść to takie doświadczenie symboliczne tego, co się dzieje. Co się dzieje z tobą, mój bracie, moja siostro, kiedy nie kontrolujesz procesu mentalnego, procesu myślowego i po prostu podążasz za każdą myślą w lewo, w prawo, w bok, do góry, dalej, w dół, na górę, w dół. Kompletnie nie kontrolując tego, co się wydarza. Hmm. Myśl. Prawdziwie moja. Bardzo łatwo jest rozpoznać, która myśl jest prawdziwie twoja, a która taką nie jest. Prawdziwie twoja myśl da ci spokój, da ci ukojenie, da ci szerzenie się siebie, da ci cudowną zadumę, kontemplację. Owszem, podążysz za nią, ale ona będzie twórcza, ona będzie kreatywna, ona otworzy przed tobą nowe możliwości, nowy świat. Ona zaprosi cię do takiej części ciebie, której nie znasz. I mówię tu oczywiście o wszelkiego rodzaju myślach, które pogłębiają ciebie. Myśl na przykład, co to znaczy, że jestem świadomą istotą?
Zauważ, że kiedy zadajesz sobie to pytanie, twój umysł nie szaleje jak ten kotek za czerwonym światełkiem. Skupia się, skupia się, wyostrza, koncentruje maksimum swojej uwagi, podążając za tą myślą i rozwijając ją w kreatywne możliwości tego, co ta myśl daje. Albo myśl, co to znaczy, że jestem obecnością miłości. To nie jest myśl z tej kategorii, gdzie twój umysł biega jak szalony na lewo i prawo i szuka odpowiedzi. To jest myśl z kategorii, w której twój umysł w ciszy spoczywa, albowiem nie zna odpowiedzi. A zatem ta myśl przenosi cię do miejsca, do takiej części ciebie, w której dotychczasowa baza danych umysłu, na której się opierał, nie istnieje. I ty ten brak bazy danych odczuwasz jako brak odpowiedzi. To nie jest brak odpowiedzi. To jest miejsce, w którym umysł nie może skorzystać z dotychczasowych definicji. I dlatego jest w ciszy. I odpowiedź na to pytanie kreuje się sama, tworzy się sama w twoim doświadczeniu. Dziś, jutro, za tydzień. Dostrzegasz odpowiedź na to głębokie, prawdziwie twoje pytanie. Co to znaczy być obecnością miłości? Chcę dzisiaj, przyjacielu, moja umiłowana siostro, mówić o pewnym zjawisku, na które czas, żebyś zaczęła wyraźnie zwracać uwagę. Chcę, żebyś wyraźnie, bardzo, bardzo wyraźnie, bardzo konkretnie umiała rozróżnić myśl prawdziwie twoją od nie twojej myśli. Prawdziwie twoja myśl jest zawsze myślą szerzącą. Ona się tworzy. Ona będzie cię kreowała, ona cię będzie przenosiła do innego miejsca ciebie. Prawdziwie twoja myśl zawsze sięga istoty ciebie. Prawdziwie twoja myśl jest zawsze miłością miłującą. Jest zawsze myślą miłującą.
Szerząca myśl miłości to jest właśnie prawdziwie Twoja myśl. Myśl, która sięga do Ciebie. Sięga do Ciebie na drugą stronę. Wypuszcza taką sondę na drugą stronę Ciebie i daje Ci odpowiedź Ciebie, której jeszcze nie znałaś przed chwilą. Na końcu tego nagrania dam link do jednego z filmów moich pod tytułem Sonda z ciężarkiem na lince. Tam bardzo fajnie opowiadam, jak to właśnie jest, kiedy sięgasz, sięgasz po odpowiedzi, sięgasz po siebie, której nie pamiętasz. Jak to się dzieje, jakie to są mechanizmy. A zatem prawdziwie Twoja myśl to myśl szerząca, szerząca myśl miłości. A wszystkie inne myśli, zauważ, że cię kurczą, nie szerzą, nie poszerzają, ale kurczą, kurczą, ograniczają. Wszystkie myśli, na które znasz odpowiedź, również są myślami kurczącymi, ograniczającymi ciebie, albowiem sięgasz po odpowiedzi znane bazie danej temu umysłowi. A zatem nic nowego nie wnosisz w swoje doświadczenie. Chcę, żebyś od teraz, mój bracie, chcę, żebyś od teraz, moja siostro, bardzo wyraźnie umiała rozpoznać myśli prawdziwie Twoje, które zawsze są szerzącą myślą miłości. I myśli, które nie są Twoje, które tworzą, konstytuują, konstruują, umacniają tą nieprawdziwą część Ciebie. To są myśli kurczące i krzywdzące Ciebie i innych. I świat. Kurczące, zamykające, ograniczające świat. Jego rolę w stosunku do Ciebie i Ciebie i Twoją rolę w stosunku do tego świata, do mnie i do wszystkich, których spotykasz. Każda kurcząca myśl jest ostatecznie krzywdząca dla Ciebie. Nawet jeśli teraz jeszcze tego nie dostrzegasz, to zapewniam Cię, mój przyjacielu, moja siostro, że tak jest. Każda kurcząca myśl, a zatem nie będąca myślą miłości, ostatecznie bardzo Cię krzywdzi i nie pozwala Ci być sobą.
Zróbmy na moment takie króciutkie doświadczenie, takie maleńkie, króciutkie doświadczenie. Weź taki głęboki, fajny wdech i wydech. I teraz, kiedy powiem myśl wznoszącą, szerzącą, spróbuj w tym czasie ściągnąć swoje ciało mentalnie, wyobrażeniowo w dół. Zobacz, czy to w ogóle jest możliwe. Kocham wszystko. Szerzę miłość. Błogosławię ten świat i wlewam na niego moje światło, miłość i braterstwo ze wszystkim. Czy w wypadku którejkolwiek myśli udało Ci się ściągnąć siebie w dół? Czy to nie jest tak, że ta myśl jest tak potężnie szerząca, że nic nie robisz, a ona i tak umieszcza Ciebie wysoko i stabilnie tak, że nic nie może Cię ściągnąć w dół. A teraz zróbmy odwrotne doświadczenie. Będę mówiła niskie myśli, krzywdzące myśli, kurczące myśli. A Ty, mój przyjacielu, moja siostro, spróbuj wtedy unieść się w górę, podnieść się w górę. Nienawidzę Cię. Nie znoszę, kiedy tak do mnie mówisz. Wszystko przez Ciebie. Gdybym tylko była inna. Widzisz, przyjacielu? Czy widzisz, moja przyjaciółko? Mój bracie, moja siostro? Czy widzicie, jak, jak różne są te myśli? Jak różne energetycznie, jak różne częstotliwości za sobą niosą i jak różną skalę odbierania siebie ci przynoszą. Te, które są prawdziwe, prawdziwie twoje, a zatem szerzące miłość, albowiem jesteś miłością i zawsze będziesz. Mimo że czasem zapominasz. Te, które są prawdziwie twoje, są twoim oddechem, są twoją prawdą, szerzące myśli świetlistej miłości, naturalnie umieszczają cię wysoko, wysoko w polu tworzenia. Fruwasz, pływasz, Lekko, bez oporu. A te, które nie są prawdziwe, które są kurczące i ostatecznie krzywdzące ciebie i świat, a poprzez to mnie i każdego, który chodzi obok ciebie, umieszczają cię na dole, na dole częstotliwości skali, którą możesz doświadczać tutaj, w tej grze ziemskiej. Umieszczają cię w bardzo niskich częstotliwościach odbioru rzeczywistości, poprzez co wszystko jest słabe, smutne, depresyjne, nie takie, złośliwe, manipulujące, niedobre, a przede wszystkim rozdzielające cię na ciebie, który doświadcza, i tego, który stworzył to doświadczenie. Nie ma tam połączenia pomiędzy tobą, kreatorem własnego doświadczenia, a tym tobą, który odczuwa to, czego doświadcza, co wykreował. Jesteś tam rozdarty, nie widzisz połączenia, nie chcesz go widzieć, ponieważ doświadczenie jest tak fatalne i urody, tak okropne, że nie jesteś w stanie dołożyć do tego jeszcze cegiełkę. Tak, to ja stworzyłem. To wszystko jest takie ciężkie. Chcę, żebyś za pomocą tego dzisiejszego nagrania bardzo wyraźnie uczył się i nauczał własny umysł i siebie, i siebie, że jedynie prawdziwe Twoje myśli są myślami szerzącymi miłość i szerzącymi Ciebie, bo jesteś miłością. I musisz się szerzyć, żebyś był szczęśliwy. Kiedy nie szerzysz się, miłość jedyne, czego pragnie, to się szerzyć. Kiedy się nie szerzysz, cierpisz. Kiedy się kurczysz, cierpisz. Kiedy się zamykasz, cierpisz. Chcę, żebyś od teraz wyraźnie rozróżniał te myśli. Te szerzące są prawdziwie Twoje. Prawdziwie Twoje, albowiem szerzą Cię, rozwijają Cię, rozkwitasz w nich. A te drugie nie są prawdziwie Twoje, albowiem kurczysz się w nich, obumierasz w nich, tracisz żywotność i chęć do życia. Dziękuję za dzisiejsze spotkanie, przyjaciele. Do następnego razu. Kalishua.